Hello, hello, witam na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest tak piękna pogoda, jest mi tak gorąco, jak widać jestem ubrana w bluzę, plus do tego podkoszulkę. Słuchajcie, jest mi strasznie gorąco. Dzisiaj mój narzeczony, znaczy mój partner, przepraszam, mój partner robi mi niespodziankę, ponieważ wczoraj, słuchajcie, zrobiłam chleb, ale przepis dzisiaj dostaniecie wieczorem na kanale. Słuchajcie, zrobiłam chleb, niestety przesoliłam go. Chciałam dobrze, wyszło jak zawsze, czyli będzie miał, nie lubię przesolonego żarcia, więc on będzie miał jedzonko. Słuchajcie, dzisiaj narzeczony stwierdzi, znaczy po pierwsze, mój partner dzisiaj robi mi ogródek, znaczy ogródek, bo mam narcyzę, słuchajcie, już kilka lat temu zostały posiane, a teraz po prostu, żeby je ogrodzić trochę od zieleni innej, no to po prostu robimy taki płotek, znaczy on robi. Ja się bawię dzisiaj drzewem, tnę, sprzątam itp. Itd. Słuchajcie, muszę pochwalić swojego partnera. Zobaczcie, co mi zrobił. Tu są narcyze, słuchajcie, jakby co. I drugie. Zajebiste. Pozdrawiam wszystkich. Po prostu kwarantanna się przydaje czasami. A tu ognisko robię. Buziaki wam, pa!